Bo ja nawet nie wyszedłem, o co chodzi.
Witamy was w kolejnym odcinku CABAL o CABALu dwudziestym piątym?
Tak?
dwudziestym piątym odcinku. Z tej strony Michał.
Kamil?
I mamy niespodziankę, można tak powiedzieć. Jesteśmy na channelu dwudziestym czwartym. Kogo tyle jest? O! Widzicie? O tym mówiliśmy wtedy, jak było wybieranie rang rangi. Tłuczemy kapa, który jest matołem. Ty, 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 on już jest aktywny.
Był.
Jest dalej. Bije mnie. O ty frajerze. Ucelował mnie. Aha, zajebie mnie, czy mu zdążę uciec? Dasz sobie na razie radę?
Nie.
Cel. Pal zaraz będziemy. Head headshota najpierw?
Brawo.
Bum. Też aurę zapierdzielił. <laughs> Fajnie dużo mu H P ściągam. Musiałeś wykrakać? Do ciebie mam pytanie. Nie, ja. Ty zamroził mnie i dalej go tukłem. Dobre. Bij go jakby co, bo mnie zaczyna on mnie bić. Też aury zapitolaj. Ja go od ten, odwracam uwagę. Na razie. Pomogę jeszcze. Ładujesz tą aurę? Chłopie.
Ci?
Ładujesz, ładujesz. Już byś chciał, chłopie. Ty, bo ja nic nie widzę przez niego. Tak, tak mi przy, przygniótł do ściany. Dobra, spitoliłem od niego. No to chłopie, teraz to już masz <laughs> przerąbane. Nie masz szans, żebyś dłużej ten utrzymał aurę niż my dwójka. Najwyżej jak któryś z nas padnie. Ale mocno uderza we mnie, ty. dwieście H P mi ściąga. Aura mi się kończy. Jeszcze z headshota go. Przecież nie mogę.
Co, przedłużałeś?
Nie, przecież na tym...
Przedłuż ją, spróbuj.
Właśnie przedłużyłem, kuźwa.
No.
Od dupę rozbić. Nie przedłużyłem, tylko włączyłem od nowa aurę. Tą pierwszą. Ty on w ogóle... No i zajebał on znów go. Dobra. To <laughs> idziemy dalej. Chodź.
To jest atrakcji.
No, na początek. No, w międzyczasie jak nam e, konwertowała Ka- Kamtasia ten filmik, to ten, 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 ten.
Ja się tu przejdę.
Co?
Ja się tu przejdę.
Gdzie?
Na... Tu anioł.
Ja muszę właśnie do tego Vampire Light też tam. Gdzie to choler?
Mam dziewięćdziesiąt dziewięć procent
Ja pikolozów muszę na koniec iść. Hm?
dziewięćdziesiąt dziewięć procent
Expa?
No, miałem.
Ej, gdzie jest y, ten? Mm, ten dungeon, co ci mówiłem, y, Vampire Lair.
To chyba... To chyba tu.
Gdzie? Tutaj?
Tam gdzie się zaskoczyłam.
Okej. A tu jest faktycznie, nie widziałem y, wykrzyknika. No, w tym odcinku tak jakoś inaczej zaczęliśmy.
No, zaczęliśmy się z kapa, później nam prawie zabił.
No ale nas dwójka.
No, i, i, i jeden on dziewięćdziesiątego levela.
W dziewięćdziesiątym właśnie. No, połączysz nasze levele, to mamy wyższy.
No, plus aura.
Hmm. Ale jak nie aura, to byśmy nie dali sobie rady z nimi.
Widziałeś, jak na początek to bez aury.
No ale ja zacząłem tak ginąć, że po prostu musiałem sobie włączyć aurę.
No i dobrze. Szybciej pas.
No. Uważaj do tego, no. Psychol.
Na dobrze był, że zginął od ludzi, którzy mają sześćdziesiąty ósmy czy dziewiąty level bez aury, nie?
No. Ej, i nie mogę przejść przez dungeon, bo kurde, ta koperta mnie blokuje. O, jest.
Trzy level.
Co?
Trzy jeden level i...
Ej, bo ja mam sześćdziesiąty ósmy.
A kapa nie ma. Jej. Coś na początku opłaca się odblokować na czwarty channel, nie, nie jak chyba od pięćdziesiątego levela, bo wtedy masz nowe miasto, a w trzech pierwszych to straszne.
A czy najwyżej jak gdzieś tam siedzicie z boku, nie w mieście.
Dokładnie.
Ty robisz te questy na psach?
Nie, już to zrobiłem.
Hmm, mieliś, miałeś poczekać i mieliśmy razem robić.
Sorry.
To nie rób Apple.
Bombę mam.
Jaką bombę.
Ej, to jest fajny quest. Dostajesz bombę i masz ją rozkładać. Instalować bomby masz w budynkach.
Fajnie. Ale tu mają gadane.
Koniec.
Nie wiem, powinna być animacja tutaj.
Teraz?
No już skończyłem, nie?
Mhm. Czekaj.
O, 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 o!
Co?
Jeden level mam.
Sześć...
Znaczy,
Eee, kap jest. Zostawiamy go?
ja...
Mi się aury zregenerowały.
Mi też.
To dajemy?
Zostaw go, bo ja mam level.
No i? Chodź na psy.
Nie wiem, co sobie zrobić. Magic Ataka sobie kupić, czy cio- bufa?
Jak masz sześćdziesiąty dziewiąty przecież.
No wcisnę accept i mam level chyba.
No to daj, Jezusiko.
A tak.
I pomóż mi z tymi, z psami.
Jej, ale mi się udało. Jeden strzał i mam atak. O, ten dziad, dawaj go, dawaj go.
Zajęty jestem, zaraz i tak padnę.
A ja go trochę zmęczę biegając wolno.
<laughs> Na dwóch sprintach to on zrezygnuje.
No ma jeszcze stepa.
I co mu stepa?
Poszedł sobie.
Nie gadaj, że w moją stronę.
Nie wiem, poszedł sobie, skończyłem skoczył.
Mam nadzieję, że nie w tą stronę. Bo nie chcę mi się z nim wżerać. Nie, bo by już tu był.
Ja muszę trochę sobie wypiąć.
A ty chłopie, spowolnij z tymi levelami. To jest dwa, dwa levele różnicy.
I o to mi chodziło.
O co?
Czekaj, i muszę to wcisnąć. Tak, walam tego głupiego. Chyba. Tego przykładam. Tak. Patrzcie, patrzcie.
Eee, nie mogę tego wziąć. Chamstwo.
O.
Ej, ale to jest chamstwo, bo tam mam item, który mam do questa, co nie? I mam go trzy na siedem, a nie mogę go wziąć. Czekaj, może tak...
Mam fajny łuk.
O jest, udało mi się. Co?
Fajny łuk.
Brzydki.
Dalej.
Zabijaj te S P, bo mnie one wnerwiają.
Jeszcze trzeba być...
Czekaj, że z questami, chłopie. Kamil.
Już!
Nie już, tylko teraz. Bo to będzie ostatni odcinek.
No dobra.
No lecisz do przodu i po jaką cholerę później czekasz i się wnerwiasz na mnie.
Co?
No nie sorry, tylko taka prawda jest.
Jak to pasta? Lubię to. Jeszcze tylko zrobić leveling.
To leveling zrobimy razem.
Czyli poczekam dalej.
No.
Nie.
Zabijaj te mech...
To...
Zabijaj te mecha Apple łucznicy. Archer.
Która masz honorę?
Trzecią i coś pewnie.
Ja masz czwartą.
No. Bo mówiłem, żebyś nie tu go, to kurde tu.
Dwóch, dwóch, dwóch.
Koło wejścia do ruiny jest strasznie dużo ich.
Czemu ja?
Jesteś mocniejszy ode mnie.
Teraz będzie się ze Sonią mocniejszy. Dobra.
cztery na osiem. cztery na siedem mam.
Aha, to
Nic ci nie zrobi.
tylko zabiję.
Tylko to sobie włącz regenerację. Hm. Apple już nie, tylko te łucznicy mi zostali do bicia.
No, mi też.
Ile?
Jeden.
To już ja mam dwóch jeszcze do zabicia. To jeszcze jeden mam. Zabijesz?
Kogo?
No ten łucz... A, poszedł do miasta.
Nie. Zabiję, zabiję.
I już zabiłem. Ja spierdzielam. Puh. Chyba już dalej znów jest nieaktywny.
Dobra, niech zobaczy, czy zabiję.
Jest nieaktywny, bo się zaraz koło niego objawiłem. W nim praktycznie mówiąc. Nie no, będę musiał iść na koniec mapy.
Dobra.
Przejdziesz się ze mną? Może map party będzie po drodze.
Już lecę.
Ej, a powiedz mi... O, bo czekaj, sam skuknę. Tu jest laboratorium, tu jest... Yy... Tak, tu muszę iść. Po drodze koło psów muszę się zatrzymać.
Czy ja Przerzucę sobie do sejfa.
Dobra. To ja w międzyczasie idę do tego ps-, do tych psów, co nie?
Trzymam.
Żeby nie tracić czasu.
Ja troszkę kasy dostałem.
Ja mam dziesięć milionów siedemset dwadzieścia. A materiał.
Łe.
Dokładnie. Co?
No i znowu dostaję jakąś książkę.
No to jest taki level, co... No, jeszcze tylko level.
No i fajnie, on mnie tłucze.
Ten kap?
No.
Przeżyjesz.
No chyba to się wpakuje w lasera.
Możesz moim nawet, jak będziesz chciał.
Mnie goni.
Ciebie?
No.
To wyjdź i za chwilę wyjdź.
Przeszedł. No, znalazł mnie, znalazł mnie, znalazł mnie.
Mówię, wyjdź z, z tego, zmień, zmień channel.
Mogę, zaraz wejdę.
Dobra.
Wejdę.
<laughs> Będzie ciekawie. Eee.
Ja go będę tak gonił.
Zobaczymy, zobaczymy.
Ja będę uciekał. No, yy, ścieżkę.
Ale powiem ci, że oni są mocni. Wizard. O, wszedł. I zdradziłeś się, chłopie. Ła, ile tutaj... O kur... Spierdzie nam tu jeszcze lepszy kap.
No.
Na końcu mapy, jeszcze z większym levelem <laughs> niż ten na początku. Ze sto osiemdziesiątym. Nie ma mnie. O, Dungeon. Fajnie. A na co na tym? Mówię, że o jakichś bombach.
Dobra, ja pójdę na tamtą postać, bo jeszcze w, w tym mieście wystarczy, że channel, tak.
E, takie mam do ciebie pytanie, bo mnie przerzuciło na ten Dungeon, ten, ten, ten taki dziwny. Co ty mówiłeś, że trzeba wysadzać coś.
No.
Co trzeba było z nim, na nim zrobić?
No. Co?
Co trzeba było na nim zrobić?
Idziesz do, podchodzisz do budynku, nad którym jest ten, y, wiesz co, ci świeci ten, że quest i tam dajesz odpowiedź i bombę wkładasz.
Fajnie, bo ja poszedłem na koniec mapy. Ciekawe, czy się wyrobię. E, dwadzieścia minut, spokojnie.
Michał, teraz ja tylko idę do miasta, nie?
No.
I rzucam się na postać i czekam.
To się przerzuć w międzyczasie, ja cię dogonię.
No.
Przerzuć się na tamtą postać i jak przyjdzie kap, to sobie będziesz mógł go tłuc.
Nie, o to chodzi, że ja teraz jestem łucznikiem, nie? Gram dalej, nie?
No.
I o to chodzi, że jak ten przyjdzie, żeby Ja gdzieś chciał klub, to ja wiesz, przerzucam się tylko na Bladera i idę na niego.
Hmm.
No raczej jak musisz podglądać, dziewięćdziesiąty czy sto dwudziesty pierwszy.
sto dwudziesty pierwszy.
Tak.
Hmm. Zaraz. Hmm. Nie, ale powiem ci, że tutaj tak naprawdę ten quest taki dziwny był. Patrzcie. Ten, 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 ten.
Pytaniem.
No. Ej, ja mam tylko dwa budynki. Gdzie jest? A tam jest kolejny. To już tak głupio, bo kurde mało co jest zaznaczone. Mogli na ma- minimapce zaznaczyć jakoś tam.
No wokół chociaż, no. Fajnie mi wypadło.
Co ci wypadło?
E, y, no. No.
No. No.
No.
No. No.
No.
No.
Dobra, ściągnę.
No. Znów książeczka. Ta mi nie jest potrzebna. Ta tym bardziej. Ta.
Papę czy?
Dupa Marysia. Zaraz będziemy kończyć.
No.
No. Kogo bijesz?
dziewięćdziesiąt. Levela te, te, no dobra.
To zabij jeszcze dziewięciu.
Pięć.
Znaczy dziewięciu. Bo mam jeszcze y, dziewięć do końca. Jak chodzi o ten quest. Ja, ja się muszę popatrzeć na quest moje. To Green Spire. Aha.
Jeszcze jeden odcinek?
Tak, z Minecrafta.
Nie, Michał, weź.
Nie, bo nie zdążymy później nagrać z Minecrafta.
Zdążymy, zdążymy.
Jutro ja nie mam czasu, żeby ten... Mm, nagrywać. To będzie dzień wysyłania.
No bo... No bo weź, nakręcimy jeszcze jeden i Minecrafta. Da, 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 zobaczysz, zdążymy. Nigdzie się nie pali jeszcze.
Przepraszam. Ty, tobie ma coś dropnąć z nich?
No?
Gdzieś go tego, takiego questa wziął?
Nie. I on się cieszy.
Pff. Nie mam tylko ten. I ten w green. Psie! Coś do przodu za jakimś...
Jeszcze już? Ilu jeszcze zabić?
Trzy.
I będziemy kończyć odcinek. Dwóch.
Nie zabijam.
O Jezus, ale mnie wystraszył. Matu skończony.
O.
Nie, procek przychodzi, wystraszyłem się, że to kab leci. Bo tak mi nagle z, z, od tyłu wyskoczył. Jeszcze jeden. I jeszcze dwa. I jest. Thank you. Mm-hmm. Chodź do green i tam skończymy.
Czekać.
Hmm?
Nie miałem tą na dole. Na dole.
Wow, wow, wow. Ile kasy mam?
Ja mam...
czterdzieści osiem.
Mam półtorej miliona.
Czy przy sobie mamy trzy miliony, coś tam. Będzie ciekawie.
Gdzie idziemy?
No do green.
A.
A ja mówię tego, że będzie ciekawie, bo jesteśmy na dwudziestym czwartym channelu. O, o, już mnie nie ma.
Nie, na dole.
Już mnie nie ma w mieście.
On nie, on nie jest. Może on Wejbera.
No, sypanie stoi po prostu. I czeka na okazję.
Na dwie. No, ile mamy jeszcze czasu? Bo zrobiliśmy na ostatni quest.
Nie, kończ, koniec bez dwadzieścia.
Dobrze.
Siadaj, że.
Ja nie siadam.
To stój.
A może?
Ale masz cień duży. Żegnasz się?
Nie. Nie no, to cześć.
No, cześć, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Goodbye.